Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak uszyć modna chustkę od prostego kroju po bardziej zaawansowane modele. W tym filmie omówimy kilka różnych fasonów i pokażę krok po kroku, jak je wykonać. Przygotujcie materiały, bo zaczynamy. Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak uszyć modna chustkę krok po kroku, od wyboru materiału po ostatnie szwy. Zaczynamy od wyboru tkaniny i modelu. To naprawdę kluczowy moment. Rodzaj materiału będzie miał ogromny wpływ na ostateczny wygląd i komfort noszenia chustki. Na przykład jedwab będzie idealny na elegancka, letnia chustkę, a wełna sprawdzi się doskonale w chłodniejsze dni. Możemy wybrać jedwab naturalny, satynę, cienka bawełnę, wiskozę, a nawet lniane tkaniny, w zależności od efektu, jaki chcemy osiągnąć. Pamiętajcie o sprawdzeniu splotu materiału, im gęstszy, tym chustka będzie trwalsza. A co z modelem? Tutaj możliwości są nieograniczone. Możemy uszyć prosta chustkę kwadratowa, trójkątna, owalna, a nawet bardziej skomplikowane modele z falbankami, frędzlami czy ozdobnymi haftami. Wybór zależy tylko od Waszej wyobraźni i umiejętności. Zastanówcie się, jaki styl preferujecie i jaki model najlepiej będzie pasował do Waszego stylu. Następnie przechodzimy do pomiarów i wzoru. To bardzo ważny etap, który zapewni, że Wasza chustka będzie idealnie dopasowana. Zanim zaczniecie kroić, dokładnie zmierzcie materiał i narysujcie na nim wzór. Pamiętajcie o dodaniu dodatkowych centymetrów na szwy, około 1 centymetra z każdej strony powinno wystarczyć. Jeśli szyjecie chustkę kwadratowa, zmierzcie dokładnie bok kwadratu, jaki chcecie uzyskać. Dla chustki trójkątnej potrzebne będą pomiary dwóch boków i kata między nimi. Dla bardziej skomplikowanych modeli najlepiej skorzystać z gotowych wzorów, które znajdziecie w internecie lub w książkach o szyciu. Możecie też stworzyć własny wzór, ale pamiętajcie o dokładności pomiarów. To klucz do sukcesu. Pamiętajcie, że precyzja na tym etapie zaoszczędzi Wam wiele problemów później. Teraz przejdźmy do niezbędnych narzędzi. Poza maszyna do szycia będziecie potrzebować nożyczek, taśmy mierniczej, kredy krawieckiej lub długopisu do tkanin, szpilek, igły. Do szycia ręcznego, jeśli planujecie jakieś ręczne wykończenia oraz oczywiście wybranej tkaniny. Przydatne będą również nożyczki do zapków, które pomaga w precyzyjnym wycinaniu zaokrągleń. Jeśli planujecie dodawać jakieś ozdoby, przygotujcie odpowiednie materiały, jak NP. Koraliki, tasiemki czy frędzle. Warto też mieć pod rękę deskę do prasowania i żelazko, aby ułatwić sobie pracę i uzyskać idealnie gładka powierzchnię chustki. Na koniec omówimy niuanse szycia z uwzględnieniem modelu. Szycie chustki kwadratowej jest stosunkowo proste, wystarczy obszyć brzegi.
Możemy to zrobić na maszynie lub ręcznie, wybierając odpowiedni ścieg. Chustka trójkątna wymaga nieco więcej uwagi, zwłaszcza przy łączeniu boków. Dla bardziej skomplikowanych modeli należy dokładnie zapoznać się z instrukcją szycia i postępować krok po kroku. Pamiętajcie o odpowiednim dopasowaniu naciągu nici i prędkości szycia do rodzaju tkaniny. Nie spieszcie się i starajcie się wykonywać każdy szew precyzyjnie. Zwróćcie uwagę na wykończenie brzegów, możecie użyć łamówki, obszyć brzegi ściegiem zygzakowatym lub zastosować inne techniki, aby zapobiec strzepieniu się materiału. Pamiętajcie, że detale robią różnicę. Staranne wykończenie sprawi, że wasza chustka będzie wyglądać profesjonalnie i elegancko. Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak uszyć kilka różnych modeli chustek od klasycznego kwadratu przez chustkę transformator, AZ po urocza chustkę dla dziecka. Zaczynamy od absolutnej podstawy. Klasyczny kwadrat to idealny projekt dla początkujących. Wybierzcie materiał, który lubicie, może to być jedwab, bawełna, len, a nawet ciekawa tkanina we wzory. Najlepiej zacząć od prostokąta o wymiarach, powiedzmy 70 na 70 cm. To da nam po zszyciu kwadrat o boku około 70 cm. Ważne jest, żebyście przed krojeniem dobrze wyprasowali materiał, żeby uniknąć późniejszych niespodzianek. Po wycięciu prostokąta składamy go na pół, prawa strona do prawej strony i zszywamy dwa dłuższe boki. Następnie wywracamy chustkę na prawa stronę i gotowe. Możemy jeszcze obszyć brzegi ściegiem ozdobnym, ale to już kwestia gustu. Pamiętajcie o dokładnym prasowaniu szwów, to klucz do estetycznego wykończenia. Możecie eksperymentować z różnymi materiałami i rozmiarami, tworząc chustki o różnych fakturach i rozmiarach. Na przykład mniejszy kwadrat, powiedzmy 50 na 50 cm, idealnie sprawdzi się jako chustka do włosów. Kolejny model to chustka transformator, idealna z dzianiny. Tutaj potrzebujemy elastycznego materiału, który ładnie się układa. Możemy użyć dzianiny dresowej, jersey, a nawet miękkiego, cienkiego polaru. Kroimy prostokąt, ale tym razem proporcje są ważne. Długość powinna być około 200 cm, a szerokość około 30 cm. Zanim zaczniemy szyć, warto dokładnie zmierzyć obwód głowy osoby, dla której szyjemy chustkę. Zszywamy krótsze boki prostokąta, tworząc rurkę. Następnie na jednym z dłuższych boków robimy kilka małych nacięć, które pozwala nam na stworzenie falbanek. To właśnie te falbanki nadają chustce jej unikalny charakter. Możemy je dowolnie układać, tworząc różne stylizacje. To bardzo uniwersalny model, który można nosić na wiele sposobów na głowie, na szyi, a nawet jako opaskę na rik. Chustka na gumce to kolejny prosty projekt, idealny dla początkujących. Tutaj potrzebujemy prostokąta materiału, którego długość zależy od obwodu głowy plus kilka centymetrów na zakładkę.
Szerokość to około 15-20 cm. Zszywamy krótsze boki prostokąta, tworząc rurkę. Następnie wszywamy gumkę, pamiętając o pozostawieniu niewielkiego otworu, przez który będziemy ja przewlekać. Na koniec zszywamy otwór. Możemy użyć gumki o różnej grubości, w zależności od efektu, jaki chcemy uzyskać. To szybki i łatwy sposób na stworzenie praktycznej i wygodnej chustki. A teraz COS dla najmłodszych, gdzie chustka. Tutaj możemy puścić wodze fantazji i użyć kolorowych, wzorzystych materiałów. Najprostszy model to kwadrat o boku około 30 cm. Zszywamy dwa przeciwległe boki, tworząc rurkę, a następnie wywracamy na prawa stronę. Możemy dodać ozdobne aplikacje, haft lub po prostu zostawić ja w prostej formie. Pamiętajcie, że dla dzieci najlepiej sprawdza się miękkie, naturalne materiały, które nie podrażnia delikatnej skory. Na koniec pokażę Wam jeszcze kilka dodatkowych wskazówek i trików, które ułatwia Wam szycie chustek. Pamiętajcie, że najważniejsza jest zabawa i eksperymentowanie. Nie bójcie się próbować nowych rzeczy i tworzyć własne, unikalne wzory.